Karuzela, karuzela na Bielanach, co niedziela.
Karuzela.
Ta da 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 da.
Karuzela. Karuzela.
Karuzela,
Karuzela, karuzela na Bielanach, co niedziela. Ta da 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 ta da ta da. Karuzela, karuzela. No ale oprócz tej karuzeli jest jeszcze na przykład karuzela zdarzeń, tak się mówi, albo znalazłam taki nagłówek, karuzela podatkowa. I mówi się, kręcisz się w kółko jak na karuzeli i to wcale nie oznacza czegoś bardzo dobrego. Albo mam karuzelę w głowie, mam karuzelę w życiu. Karuzela, karuzela, świetna, malownicza, bardzo przydatna metafora do użytku codziennego. No więc stoję pod taką metaforą dwustuletnią w Pradze. To się dzieje w Pradze. I każdy może skorzystać z tej historycznej karuzeli. Swoją drogą historyczna karuzela, jakby spojrzeć na ludzkości dzieje pod tym kątem, to... No dobrze, ale ja stoję i patrzę sobie na malowane koniki, drewniane karety, te zwycięskie pozy, jakby to był wjazd przez jakąś bramę triumfalną, tylko w kółko, od początku do końca, w kółko, w kółko, w kółko, taki wjazd, taki wjazd do lepszego świata, który został zdobyty, białe konie stają dęba, wyglądają pięknie, kolorowe siodła, bogato malowane bryczki, wszystko to świadczy o bogactwie, o możliwościach, takie atrybuty sukcesu. No dwustuletnie, ale jednak atrybuty. W tym naszym archetypie cywilizacyjnym dzwonki, falbanki, walce, marsze, złocenia, spojrzenia, uśmiechy. Zawrót głowy, po prostu zawrót głowy. No więc stoję tak w Pradze i podziwiam dwustuletnią metaforę. I mogę jej użyć w każdej chwili. W zasadzie wygląda jak karuzela z pozytywki, dokładnie tak samo, tylko jest dużo, dużo większa. Jest słodka i rozczulająca. Turyści się rozczulają oczywiście, czemu nie, ale jakoś nie mogę ulec temu rozczuleniu, bo mi z tego drewniano-złotego pochodu wyłania się obraz i ówczesnej, ale i współczesnej rozrywki, która ma swoje cienie przy tych swoich blaskach. Karuzela. Karuzela zaspokaja naszą dziecięcą potrzebę kołysania prawdopodobnie, albo dorosłą potrzebę zabawy w utratę stałego punktu odniesienia. Ten zawrót głowy, ten rausz bez alkoholu, to śmieszne skołowanie, które być może pozwala odkryć oś naszego kołowania, siebie, siebie w zabawie. Na moment, ten moment. Ale Karuzela w tej wersji to także wynik silnego pragnienia takiego zwycięskiego pochodu, zwycięskiego piękna, zabawy mimo wszystko, niech się dzieje co chce, a ja jak w bajce wjeżdżam do miasta na białym koniu, w najlepszej szacie. Zwyciężyliśmy, byliśmy piękni młodzi, właściwie jesteśmy piękni młodzi, wszyscy wiwatują, a śmiechom i żartom nie było końca. Albo taka trochę inna wersja. Więc wjechała w najpiękniejszej karocy ta kopciuszek albo ten kopciuszek, królowa albo narzeczona księcia, w każdym razie wybranka w cudownej sukni, wybranka, na którą wszyscy patrzą z zachwytem. Ona jedzie w karocy i przez tych parę minut z towarzyszeniem dźwięku sztucznych fanfar symuluje efekt wow. No i ma, oczywiście, że ma efekt wow. Przez moment kręcimy się w lepszym, kolorowym świecie. I współcześnie teraz robimy sobie dziesiątki selfie w ciągu trzech minut. Dobre to i piękne w sumie. To dlaczego nie? To jest dobre i piękne. Jest retro. To jest echo dwustuletniego schematu tego, jak można poczuć szczęście. Co nam da szczęście? No wjazd na siwku, <laughs> wiadomo. Nie nabijam się. Po prostu staram się zajrzeć za kurtynę. Już dwieście lat temu w sumie nie wystarczała zwykła huśtawka. I dziś tak samo potrzebujemy i lukru, i tłumu, i muzyczki. No i proszę, nadal jest to do zrobienia. Świat nadal jest do zdobycia, można wsiadać do drewnianej karocy, na drewnianego konika i wio. No i gdyby ktoś chciał wio, to proszę odwiedzić tę neorenesansową karuzelę z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Ona stoi w Pradze, na wzgórzu Letna i owszem, w sezonie wciąż jest oblegana. No i cudownie.
Karuzela, karuzela, oblegana co niedziela.
Karuzela, karuzela, oblegana co niedziela. Świątek, piątek i niedziela. Karuzela, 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 karuzela.